Hejka, witamy w Laskowej Ski. Dzisiaj mam full wypas, jadę sam. Nie wiem, dlaczego ci ludzie nie potrafią siadać, żeby zajmować wszystkie miejsca, tylko każdy chce osobno jeździć. Ale dobrze, niech tam sobie czekają z tyłu. Będzie mniej ludzi na stoku. Zmrożony śnieg, ale dobrze się jeździ. Szybciej niż ostatnio. To już ostatni wyjazd. Ostatni zjazd. Na karnecie zostało 10 minut, więc nie da rady. Średnio 4 razy na godzinę można wyjechać, zjechać. Taki przemiał jest. Pogoda zrobiła się fajna, słoneczko świeci.
Te niebieskie rury tutaj leżą już kilka lat. Po kiego? Macie jakiś pomysł, po co te rury tutaj są potrzebne? To tak wygląda, jakby ktoś wrzucił do strumyka i tak sobie leżały. Dzięki, że oglądaliście. Do następnego. Cześć.